Czy ciągle czekasz na idealny moment? Bo jesteś kobietą, która chce zmiany, jesteś kobietą, która chce żyć bardziej świadomie, bardziej świadomie kreować swoją własną relację ze sobą, ale również relacje z innymi ludźmi. Być może chcesz przyciągnąć tego właściwego mężczyznę, być może chcesz zmienić pracę, być może chcesz otworzyć własny biznes, ale jeszcze brakuje ci odwagi i czekasz. I właśnie jesteś w tym wzorcu czekania i oczywiście prokrastynowania, odkładania swojego życia i siebie na jutro, na za tydzień, na jesień albo na wiosnę. I dlaczego o tym mówię? Bo bardzo wiele kobiet, może te, które zaczynają ze mną pracę już nie, bo one podejmują tę decyzję, ale bardzo wiele kobiet, które też przychodzi do mnie na konsultację i mówi mi z jednej strony, tak, ja bardzo chcę się zmienić, to jest pilne, ważne na 10, ale one czekają. Czekają, aż będą gotowe w 100%, takie wiecie, taka gotowość <laughs> do zdobywania ośmiotysięczników. One będą miały już te wszystkie zasoby, czyli na przykład więcej czasu, no bo teraz pracują, no większość ludzi pracuje, ja nie pracuję z bezrobotnymi, więc pracujesz, masz bieżączkę, więc czekasz na więcej czasu. Albo prowadzisz firmę, czekasz na więcej czasu. Nie masz czasu dla siebie od 15 lat, ale czekasz na więcej czasu, który może cudem maryjnym zjawi się w Twoim życiu i wtedy zaczniesz tą pracę, na przykład ze mną albo z kimś, kto jest po prostu mentorem, przewodnikiem, kto mógłby Cię przez ten Twój proces zmiany tak, abyś mogła urzeczywistnić swoją wizję i te cele swoje realizować, przeprowadzić je w sposób łatwy, szybki, skuteczny i znacznie szybciej, niż Ty sobie będziesz dłubać coś jak Zosia Samosia, co w większości przypadków powoduje, że ciągle jesteś w tym samym miejscu. Więc te kobiety czekają. Czekają również na to, aż będą zarabiać więcej pieniędzy, aż będą mieć więcej klientów i wtedy dopiero pozwolą sobie na mentora, na zainwestowanie w siebie, na nauczyciela, na coacha, na kogokolwiek, tak? Kto im pomoże. Tylko widzisz, to wszystko odbywa się akurat odwrotnie, bo tak długo jak ty czekasz, albo może czekasz na to, aż będziesz odważniejsza, jak już się tak zbierzesz właśnie. Więc jeżeli czekasz na czas, czekasz na więcej pieniędzy, czekasz na księcia z bajki, czekasz na idealne warunki i ciągle jesteś w wirze swojego życia i ciągle masz bieżączkę i ciągle twoje życie jest dalekie od tego, jakbyś chciała, To mam dla Ciebie tutaj złą wiadomość, bo prawdopodobnie Twoje życie za kilka miesięcy i za pół roku i za rok będzie wyglądało dokładnie tak samo albo będzie wyglądało gorzej. Bo Ty sobie oglądasz telewizję Netflix Warych, czyli mówisz mi, że jesteś w rozwoju już tyle i tyle, oglądałaś 523 moje filmiki, tylko ja się pytam, jaki jest efekt. Ponieważ oczywiście te moje filmy mają być pewnym źródłem informacji, pewną inspiracją dla Was, ale one nigdy nie spowodują transformacji, Twojej transformacji. Ja to mówię naprawdę bardzo wiele razy, ponieważ większość Twoich blokad, które Cię w tym momencie trzymają, to są blokady z Twojej podświadomości, to są blokady, do których nie masz sama dostępu, ponieważ też nie jesteś ekspertem, nie masz do nich dostępu, raz, dwa, siedzisz w jakimś swoim pudełku, trzy, nie masz narzędzi, nie masz praktyk, nie masz technik, ponieważ zwykle się tym nie zajmujesz. A zresztą nawet gdybyś się zajmowała, to ja już wielokrotnie mówię o tej metaforze, dentysta sobie sam też zębów nie leczy. Więc bardzo często terapeuci, psychologowie, coachowie, osoby, które są w rozwoju, one mają po prostu swoich mentorów. Ja w tej chwili pracuję jako klientka z jedną z moich mentorek z Stanów Zjednoczonych. Już pracujemy prawie 3 lata w tej chwili i nigdzie się od niej nie wynoszę. I jeszcze jestem w programie rocznym pewnej multimilionerki z Anglii, która też mnie uczy o energii, też mnie uczy o różnych procesach. I ja pracuję cały czas jako klient z kimś, ponieważ mam coraz większą wizję, wizję za wizją i potrzebuję coraz lepszych, coraz większych, coraz bardziej wysokoenergetycznych nauczycieli. Nie dlatego, że jestem głupią blondynką, bo sama już jestem w rozwoju ponad 25 lat, ale ponieważ mój apetyt na życie rośnie, mój apetyt na moje wizje rośnie, to dokładnie uważam, że z takimi kobietami osiągam moje cele i urzeczywistniam swoje wizje dużo szybciej, łatwiej, skuteczniej, w bezpiecznym kontenerze energetycznym. Więc jeżeli Ty słuchasz tego i masz zamiar dalej czekać i wymyślać sobie wymówki, bo te osoby, które czekają, to one zawsze będą miały więcej wymówek. No teraz to akurat dzieci mają wakacje, a potem dzieci pójdą do szkoły, a potem ty będziesz miała wakacje, a potem będziesz sobie reperować krany, albo będziesz sobie coś tam kupować, nowe meble, albo będziesz miała wizytę u dentysty, więc ja nawet nie chcę słuchać tego bullshitu, bo to jest twoje życie i zrobisz z tym swoim życiem, co będziesz chciała. Natomiast jeżeli masz faktycznie już dosyć tego czekania, tego odkładania, tego zaczynania na zasadzie Zosi Samosi, a potem oczywiście dopada ci bieżączka i nie jesteś konsekwentna i porzucasz, tak naprawdę porzucasz siebie, porzucasz swoje pragnienia, swoje marzenia, swoją wizję i masz faktycznie tego dosyć, to zapraszam Cię oczywiście na 60-minutową konsultację ze mną. Przyjrzymy się Twojej sytuacji, zrobimy bardzo dokładną analizę tej sytuacji. Ja Ci powiem, jakie są przyczyny i oczywiście powiem Ci, jeżeli by nam się dobrze rozmawiało, jak mogę Ci pomóc, do czego mogę Ci zaprosić. Ja pracuję bardzo holistycznie, z umysłem, ciałem i duszą. Pracuję również wykorzystując energię, medycynę kwantową. To naprawdę się super sprawdza. Jeżeli uważasz, że ten filmik ktoś powinien zobaczyć z Twoich znajomych, to proszę puść go dalej. Ja jeszcze taka informacja, pracuję już z kobietami 11 lat. Jeżeli nie ma Ciebie na Facebooku, albo przepraszam, jeżeli jesteś na Facebooku, to wyślij mi zaproszenie. Jest to inna przestrzeń, tam gdzie publikuję wiele testymoniali moich klientek, opinii, wiele przypadków osób, z którymi pracuję, więc tam są troszeczkę inne treści. Zapraszam Cię do tej przestrzeni oczywiście serdecznie. I jeśli chodzi o te konsultacje, to też zapraszam przede wszystkim osoby, które nie oczekują magicznej pigułki, bo ja takiej magicznej pigułki nie mam. To pierwsze spotkanie to jest analiza, konsultacja wstępna, diagnoza. I przede wszystkim zapraszam te osoby, które mają dosyć już wegetacji w swoim życiu, marazmu, przewidywalności, mdłego życia i woła je coś więcej i szukają faktycznie mentora, przewodniczki i praktyka, który może tę osobę, może Ciebie poprowadzić w tym procesie, tak jak powiedziałam, z lekkością, z radością i w bezpiecznej przestrzeni. Jeżeli to Ty, to oczywiście zapraszam Cię na to spotkanie. Pozdrawiam.